No, dzień dobry, witam wszystkich. Jest sobota rano i przyjechał pierwszy transport słomy. Muszę jeszcze łyżkę przeczepić, zaczepić widły i działamy. No i dobra, pierwsze 33 baloty rozładowane. Także co? Ja jadę zgrabiać tą słomę. Będę musiał jeszcze podnieść karuzelę, żeby tak po ziemi nie szurać. Ale to już na polu zatankowane jest. Można jechać. No, bo tą słomę jeszcze dzisiaj trzeba sprasować, bo jutro nie będzie możliwości, bo drogę nam zamkną. Od 8 do 14 będzie zamknięta, bo znowu te zawody takie kolarskie będą. Akurat teraz żniwa się przyciągnęły. Jeszcze słomy nie ma zwiezionej i będą zamykać te ulice. Choć u nas wczoraj dosyć dużo zboża znikło z pola. Także no, w poniedziałek też jeszcze ma być pogoda. Lucerna pięknie rośnie. Także zobaczymy. No i zgrabiamy. Tu gdzieniegdzie to naprawdę jest słabo. Tutaj na przykład jest trochę lepiej. Jakiś rządek się tworzy. Coś tam będzie tej słomy. Ale niedużo. No trzech naraz nie mogę wziąć niestety. Muszę po dwa jeździć. No ale co zrobić. No tu na przykład trochę ładniejsze jest. Gdzie niegdzie. Chyba że tu, no tu akurat tak trochę daleko od siebie jechał. Nie wiem, czy tamten kawałek chyba też. No tu na przykład ładna. Ładna słoma. Jedziemy tu.
No nie mam do końca na ziemi, żeby mi tutaj nie ryło. Czasami nie sprzątnie zbyt dobrze, ale to już tam niech zostanie trochę na polu. Wolę, żeby trochę na polu zostało, niż żeby ramię zostawić na polu. Na słomie wolniejsze obroty, tam robię 400, takie pod 300. Będzie ok. No tu nie wiem, ile hektarów jest, ale troszeczkę jest, także... A tu jeszcze. O, takie wnęki są tutaj na tym polu. No i dobra, zgrabione. Tutaj teraz przejedziemy. To trochę, bo tu jeszcze jest pszenica nie do końca wymucona. Dzisiaj to podobno będzie mucone. Tutaj ten mostek taki mamy. Przejechałem w jedną stronę, to przejadę i w drugą. No i dobra, tutaj jeszcze mamy trochę słomy. To się też zgrabi. O, ładny rządek będzie. Prawie. O, to chyba będzie przesadzone. <laughs> Nie, dobra. Przesada jest. Składam i jadę do drugiego znajomego. No i dobra, jestem już na polu. Tutaj znajomy już muci pszenicę. To jest ten sam kombajn, co u mnie mucił te 34 ary. Tutaj sobie muci dzisiaj. A ja co? Tutaj mamy pole po jęczmionce. Będziemy to też zgrabiać, żeby to w miarę szło. Kogucik się wyłączy. Ja tu się rozkładam i jedziemy. No tak trochę marnie wygląda, ale jak tutaj się obejrzymy, to ta słoma to fajnie nawet jeszcze wygląda. Ten kolorek ma z wierzchu, tylko tak ściemniał. A jak się przerzuci, to jeszcze nie wygląda najgorzej. No.
No trochę tutaj jest, nawet nie wiem, szczerze mówiąc nawet nie wiem, ile tutaj hektarów jest. Ale dyszka chyba będzie. W sensie jęczmionka z tą pszenicą. No, dycha na pewno, bo tu jest ponad kilometr pole. Także sprawdzę później w geoportalu. W geoportalu w sumie później sprawdzę i zobaczę, ile tu jest. Ale na pewno dycha. No i dobra, tutaj skończyłem, nie będę więcej zgrabiał, bo tu kombajn przyczepy stoją i kombajn przejeżdża przez te rządki, to nie będę mu dawał większych rządków, żeby nie rozciągał tego. Tu już pszenica ładnie sypie, także to znajomy sobie pojeździ prasą bez problemu. W międzyczasie jeden transport jeszcze dojechał. Brat rozładował. No i ja będę teraz robił chyba ten, no, widły, muszę mu takie barierki dorobić, żebym mógł kłaść baloty na siebie, jak biorę 3 na raz. Bo teraz muszę poziomować to wszystko, żeby się trzymało, wolno trzeba jechać. Także no, już mam pewien pomysł na to. Brat teraz jedzie, nie wiem, czy już pojechał, czy będzie jechać kultywatorem. Tam co wczoraj woziłem obornik, to pojedzie to uprawić. No i ze względu na to, że wczoraj nie zdążyłem, to dopiero w poniedziałek zacznę robić dalej tam obornikiem, bo już zgłęboszowane jest całe. No wczoraj może bym to wywiózł ten obornik, ale przez to, że tam musiałem zmucić to żyto swoje, odebrać, to już nie zdążyłem. No ale w poniedziałek się zrobi. No bo w poniedziałek jak dobrze będzie, to już znajomy będzie miał tam swój ciągnik, to my swoją T6 pojedziemy skosić tą trawę tam, na tą afrykańską trawę z komosą. Niestety, ale jest jak jest. No. Tu trawa już marnieje. Mało co popadało. Teraz znowu przyszły takie upały, sucho. Do poniedziałku niby ma się utrzymać. Od wtorku znowu ma być tydzień deszczy, ale ma być bardzo gorąco.
Tu sąsiad muci jęczmionkę. No. Także co? Zaraz zabieramy się za te widły. No, pierwsze 66 balotów w domu. Tutaj pierwszy taki stóg malutki ułożyliśmy. Resztę będziemy na razie tu układać. Ale jutro będę wywoził tutaj obornik z płyty. Tam do tyłu. Do przekompostowania raz pójdzie. I ten. No i co? Co chciałem powiedzieć? Najpierw pójdziemy zobaczyć do żyta, jak tam się zachowuje w tych big bagach. To, co zmucone zostało. Włączymy tutaj. 28. Jeden stopień podrosło. Niby tam na wilgotność nie patrzę, bo to i tak okłamuję. 28. Tu zobaczmy. Tu zobaczcie, jak przesiane, to w miarę nawet czyste to żyto jest. Kurde, nie idzie się wbić. Na razie nie można powiedzieć, że coś tam się dzieje. No jest zabrudzone mocno tutaj. No to są te takie łuszczyny po lucernie. W środku są nasionka jeszcze. Tylko że one są jeszcze za wilgotne. Ale może z tym żytem to doschnie. Bym przerzucił. Bo mam tą przyczepę taką ze żmijką. Wsypałbym tam te big bagi i bym zeżmijkował znowu z powrotem. To bym przerzucił. To by swoją wilgoć też trochę. To by napowietrzył trochę. Potem jakbym miał czas, to bym przerzucił przez te sita. Bym zrobił najpierw.
I by coś z tego może było. Byśmy za rok na próbę zasiali tą jedną działkę z lucerną. Ogólnie tu zauważyłem, w tym worku jest więcej lucerny, bo to jest pierwsze co było spuszczone. Tutaj o, wezmę garść i od razu kilka nasionek jest na tym. Widać, tutaj jest te małe nasionka, to wszystko jest lucerna. Także no. Może coś z tego będzie. Teraz idę na przerwę, także widzimy się zaraz. O, ale ciepło. No i dobra. Ja odczepiam zgrabiarkę i podczepiam się pod paszowóz, bo dzisiaj przez to, że jutro będziemy mieli zamkniętą drogę, dzisiaj przyjadą trochę wcześniej. No, po wieczornym dojeniu będą po mleko dzisiaj, przez to, że jutro z rana nie zdąży, bo o 8 zamykają drogę. No to musimy trochę wcześniej zacząć dojenie, więc muszę też zacząć trochę wcześniej karmienie. Brat pojechał kultywatorem uprawić ten obornik, co wczoraj wywiozłem. Tych wideo na razie nie będę robił, to zrobię innym razem. Na razie tak się pomęczymy. Nie jest w sumie najgorzej jeszcze. O, znajomy był zatankować ciągnik i ten. I jechał dalej prasować, tam już to co zgrabiłem, tam już sprasował. Teraz jechał tam trochę dalej prasować. O, 15 godzin już najeździł. No i tu wszyscy mają taką, powiedzmy, panikę trochę, bo jutro tutaj będzie zamknięta droga i nie będzie jak mucić. No i jest problem, tam niektórzy już, nawet słyszałem, że dzwonili tam do organizatora. No ale raczej tego nie przełożą. Także co? A okno otworzyć. No mucą ludzie. Chcą jak najszybciej uciec z tym zbożem, póki pogoda. Znaczy pogoda, no u nas był ten problem, że tak przepadywało 2-3 litry, że nie szło młócić, ale też to dużo nie dało na uprawę.
Bo trawy teraz znowu zaczynają wysychać. Także jednym słowem jest słabo. Dobra, odczepiam tą zgrabiarkę, podczepiam paszowóz i robię miksa. Tutaj znajomy mówi, że jego szwagier może przesitować mi tą lucernę z żytem. Także no, zobaczymy, jak to pójdzie. A. I tyle. Dobra. Odczepiam zgrabiarkę. Odczepiam zgrabiarkę i widzimy się zaraz. No, mamy dzisiaj niedzielę. Ja dzisiaj na gospodarstwie trochę pracuję. Nie ma wolnej niedzieli. Wożę obornik do tyłu. Właśnie załadowałem pierwszą przyczepę. Trzeba stąd wyjeżdżać z obornikiem. Ze względu na to, że tutaj chcę ułożyć stóg. Wstępnie już patrzałem, w tym roku na luzaku ułożę na 9 warstw. Także to jest naprawdę ok, fajnie. I co, tylko trzeba ułożyć, żeby na równym to było, żeby na utwardzonym, bo jednak słoma na utwardzonym to jest bajka. Nie topi się człowiek przez błoto zimą, czy tam na jesieni, wiosną, żeby po tą słomę jechać, tylko elegancko przy domu. Nie traci się czasu na przywożenie słomy. Sprzęt się nie niszczy, same plusy. No. Także co ja tutaj wywożę tutaj to właśnie do tyłu, ten obornik, i będziemy to kompostować. Na razie, no ten rozrzutnik na razie wałków z tyłu nie ma. Może oddam do kowala na zimę, żeby wałki dorobić, żeby było można wstępnie tym też kompostować, jak się będzie tutaj do tyłu zawozić. To już by było wszystko za jednym razem zrobione. Bo te stare wałki to one się na nic nie nadawały. Tutaj trochę zarosło. No miałem w tym roku to sprzątać tutaj, zasiać trawę, ale jak widać znowu nie wyszło. Ze względu na czas, ale bardziej jego brak. A tutaj nie przejadę chyba. Chociaż może. Na pewno napęd trzeba włączyć.
Przejadę. Co nie przejedzie, jak przejedzie. No i będziemy układać tutaj rządki. I tyle. Tutaj zrobimy pierwszy rządek. Przejadę. Nie przejadę. Kurde. Dobra, trzeba cofnąć. No i dobra. Klapa do góry. Przekaźnik włączamy i sypiemy. No, robię to w niedzielę, bo po prostu w tygodniu nie będę miał czasu, już zaczną nam słomę wozić. No to będzie już po kaczoku, że tak powiem. Teraz to wywiozę dzisiaj, jutro może będę musiał jeszcze trochę, ale jutro i tak będę woził obornik do tego, na pole. I brat będzie uprawiać. Także jutro resztę tam rozrzutnikiem też wywiozę. Także co? Pierwsza kubka jest. Kurde, tak trochę nierówno mi się wywiozło. No ale jest. Dobra. Lecimy. Kurde. No i dobra. Jest już przerwa. Tyle mi się udało tutaj. Najpierw stąd atakowałem. Teraz tu mi się zrobiło miejsce wygodniej mi jest ładować z tej strony, to tutaj atakuję. 8? Nie. 8, 8, 8 albo 9 takich rozrzutników wywiozłem. Ten jest... Nie, ten jest dziewiąty teraz będzie. No idę teraz na przerwę.
No ogólnie pewnie będą komentarze, że w niedzielę się nie robi. No niestety nie mogę sobie teraz pozwolić na siedzenie w niedzielę, bo po prostu nie wyrobimy się i tak nie wyrobimy się w tym następnym tygodniu, a siedząc dzisiaj to jeszcze jeden dzień do tyłu byśmy byli i w ogóle byśmy byli w czarnej dupie. Także no nie miałem innego wyjścia, musiałem dzisiaj to zacząć wywozić, bo dzisiaj raczej i tak tego nie skończę. Chociaż może jak po dojeniu jeszcze będę woził, może. Zobaczymy. No i tak jutro jeszcze z 12 rozrzutników może wywiozę tam na to pole do podmieszankę gorzowską. Także no to co zostanie, to pójdzie jutro na tamto pole. Najwyżej resztę jeszcze jak jeszcze trochę zostanie, to wywiozę do tyłu. Bo jutro, no jutro jeszcze też zwożenie balotów to jutro nie wywożę, bo tam pod rzepak będzie pewnie chciał zasiać, uprawić, to muszę tam sprzątnąć najpierw te baloty, inaczej nie ma. Także co, widzimy się zaraz. No i dobra, najedzony, kawka wypita, można robić dalej. No i dobra, mamy już wieczór. Na płycie mało co zostało. Nie będzie pewnie widać. No, malutko zostało tam. Powiedzmy takie 12 rozrzutników. I to jest właśnie tyle, co chcę wyrzucić jeszcze na tamto jedno pole.
Także no. To jutro plan jest taki, żeby jutro zebrać taką na jednym tom polu, co ostatnio zgrabiałem tą jęczmionkę, żeby to zebrać. Podobno nie jest to dużo balotów, także na jeden kurs niby znajomy mówił, że wejdzie. Także jutro z rana byśmy to zrobili. Potem byśmy podczepili rozrzutnik, ja bym wywoził obornik, brat by to od razu uprawiał i ten. Na wieczór bym jeszcze musiał zebrać słomę tam u znajomego. Się dogadałem już z nim, że mu pomogę zebrać. I co? I pojutrze raczej będę siał tutaj tą międzyplon. To jest mieszanka gorzowska od Sowula. Zaraz nawet nie sprawdzałem, jakie tutaj jest. No w worku jest 20 kilo. Czyli tak, mamy koniczynę, wykę i 3 życice. Wyki jest 30%, koniczyny jest 20%, tutaj życicy jest 50%. Także no. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie też jeszcze mam, przyjdzie mi siew z Barenbrugga, bo tam mi tu mam na 2 hektary, a tam ogólnie 3 hektary jest kawałek, więc na hektar jeszcze będzie Barenbrugga do porównania. Także co, no zobaczymy. Tutaj już ten znajomy, co u mnie prasuje, jego szwagier ma Petkusa i tam będę chciał się dogadać, żeby to żyto z tą lucerną przez Petkusa przerzucić. I zobaczymy, ile tej lucerny tego siewu będzie. Ogólnie żytko jest fajne. Najważniejsze, że się nie grzeje, bo tu już mamy praktycznie 48 godzin od zbioru. Już przekładałem do tamtego Big Baga i do tego Big Baga. I temperaturę mamy 27 stopni cały czas.
Tutaj rano było tu 28. Teraz jakoś koło 14 patrzyłem, to już było 27, także temperatura nie rośnie, tylko tam delikatnie się zbija. Wiadomo, nie jest to też na jakiejś nie wiadomo jakiej wielkiej hałdzie, tylko w takim worku Big Bagu to jest tam wiadomo 500 kilo. Tu nawet nie ma 500 kilo. Jest trochę mniej, znając życie. Bo w tamtym roku jak miałem powiedzmy do końca, nie, to było 2 lata temu, jak miałem tak powiedzmy prawie do końca, no to było tam koło 600 kilo miały te worki. No, a nawet ponad, bo tam chyba było ponad to na 200 z czymś. No teraz nie są pełne. Także no tu nie wiem, 100 może jest. No, ale zobaczymy, ile tej lucerny będzie. Jestem ciekaw. Jestem naprawdę ciekaw. No ale co, na dzisiaj już chyba będę kończył. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. A, no i chciałem też przeprosić kilka osób, bo tam obiecałem paru osobom, że tam pomogę w różnych rzeczach, ale niestety no czasowo naprawdę się nie wyrabiam i no naprawdę przepraszam. Tyle. No. Także co, na dzisiaj to by było wszystko. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.